Dzień dobry wszystkim. Witam bardzo serdecznie. Dziękuję, że przyjęliście nasze zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Witam przedstawicieli różnych środowisk, witam przedstawicieli Socjaldemokracji Polskiej, Partii Demokratycznej, Zielonych 2004, Stronnictwa Demokratycznego. Witam samorządowców, przedstawicieli organizacji pozarządowych, organizacji społecznych. Witam wszystkich jeszcze raz bardzo gorąco. Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, scena polityczna w Polsce jest zdominowana przez dwie partie prawicowe. Zawłaszczyły one debatę publiczną, skupiły na sobie uwagę mediów. Z jednej strony mamy Prawo i Sprawiedliwość, prawicę populistyczną, partię skompromitowaną polityką kłótni i awantur, zwróconą ku przeszłości, anachroniczną, partię, którą kierują ludzie pełni kompleksów i obsesji. Z drugiej strony mamy Platformę Obywatelską, prawicę konserwatywną, partię, która po ponad roku rządzenia rozczarowuje nieudolnym zarządzaniem krajem, bezczynnością. Te dwie partie fundują Polakom nieustanne awantury. Polityka w ich wydaniu to niekończące się spory o to, kto ważniejszy. To ciągłe insynuacje i ataki personalne. Zamiast współpracy między prezydentem i premierem mamy wzajemne podstawianie nogi. Zamiast rozwiązywać problemy, przed którymi stoi Polska, politycy Platformy i PiS wzajemnie obrzucają się błotem. Polski Sejm stał się miejscem gorszących spektakli. Czy musimy być skazani na wybór między prawicą populistyczną i prawicą konserwatywną? Czy treścią polskiej polityki muszą być teczki z IPN-u? Czy musi to być spór prezydenta i premiera o to, kto poleci samolotem i o to, kto na jakim krześle zasiądzie w Brukseli? Czy w debacie publicznej mamy zajmować się wyłącznie wybrykami posła Palikota i romansami Kazimierza Marcinkiewicza? Czy rzeczywiście Polska nie ma innych problemów do rozwiązania? Polska polityka oderwała się od ludzi.
Oderwała się od ich potrzeb. Przestała być sposobem rozwiązywania rzeczywistych problemów. Rządzą nią sondaże i specjaliści od PR-u. Jest to ciągły medialny spektakl. To smutne, ale w oczach wielu Polaków polityka jest obecnie synonimem krętactwa, a polityk to człowiek o podejrzanej reputacji. Chcemy to zmienić. Chcemy zmienić polską politykę. Chcemy, aby polityka była działaniem na rzecz dobra wspólnego. Polskie społeczeństwo ma konkretne potrzeby i konkretne oczekiwania. Spełnieniu tych potrzeb ma służyć polityka. Trzeba ją uzdrowić, nadać jej społeczny sens, uwolnić od doraźnych gierek i przepychanek. Szanowni Państwo, minęło 3 lata rządów prawicy. Słyszeliśmy wiele obietnic, ale jakie problemy rozwiązano? Co zrobiono? Gdzie są obiecane autostrady? Gdzie miliony mieszkań? Co z reformą służby zdrowia? Co z naprawą edukacji? Gdzie szerokopasmowy internet? Co z reformą KRUS? Gdzie reforma finansów publicznych? Co z reformą wymiaru sprawiedliwości? Takich pytań jest wiele i rząd nie daje na nie odpowiedzi. Rząd nie potrafi przeprowadzić takich reform, które są rzeczywiście potrzebne. A jeśli już podejmuje próby zmian, to najczęściej forsuje rozwiązania, które są szkodliwe dla gospodarki i obywateli. Za przykład niech posłużą próba prywatyzacji szpitali, obciążająca budżet państwa obniżka składki rentowej czy ostatnie pomysły dotyczące in vitro. Trzeba skończyć z tym marazmem, bo tracimy czas i szanse rozwojowe. Szanowni Państwo, przed Polską stoją wielkie wyzwania. Globalna konkurencja, zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego, walka z ociepleniem klimatycznym, starzenie się naszego społeczeństwa. To wszystko wymaga sensownych odpowiedzi. A przede wszystkim kryzys gospodarczy, który zagląda nam wszystkim w oczy. Kryzys, który zagraża polskim rodzinom i polskim przedsiębiorstwom. Z wielkim niepokojem obserwujemy, jak sytuacja gospodarcza w Polsce pogarsza się z tygodnia na tydzień. Działania rządu w obliczu tej sytuacji są absolutnie niewystarczające. Najpierw przez wiele tygodni rząd przekonywał, że w Polsce żaden kryzys nie grozi, mimo że wielu ekonomistów ostrzegało, że sytuacja jest bardzo poważna. Jeszcze kilka tygodni temu rząd upierał się, że polska gospodarka będzie rozwijać się w tym roku w tempie 3,7%, mimo że nikt już w te prognozy nie wierzy.
Dziś premier nagle ogłasza, że mamy kryzys i żąda cięć w wydatkach. Albo więc rząd dramatycznie pomylił się w ocenie zagrożeń wcześniej, albo po prostu przez wiele miesięcy wprowadzał opinię publiczną w błąd. Premier, ogłaszając obecnie kryzys, nie wyjaśnia przy tym skali istniejących zagrożeń, nie przedstawia rzetelnej diagnozy, nie daje możliwych scenariuszy. Wreszcie nie raczy nawet zasięgnąć w tej sprawie opinii Sejmu ani partnerów społecznych. Proponuje za to oszczędności, które mają objąć zwolnienia z pracy w administracji publicznej, a także obcięcie wydatków na inwestycje, remonty, wojsko, policję, naukę i badania. Działania ta z pewnością spowodują spadek zamówień dla polskich przedsiębiorstw i przyczynią się do wzrostu bezrobocia i pogłębią recesję w Polsce. Premier Tusk, którego zresztą zapraszałem na nasze dzisiejsze spotkanie, żałuję, że nie przyjął naszego zaproszenia. Premier Tusk wzywa opozycję do współpracy w zwalczaniu kryzysu. Myślę, że wszyscy, jak tu jesteśmy, rozumiemy potrzebę takiej współpracy. Tu na tej sali jest wielu ludzi, włączając i mnie, którym obca jest populistyczna, opozycyjna demagogia, im gorzej, tym lepiej. Oczekujemy jednak, że przed podjęciem decyzji rząd przedstawi rzetelną analizę sytuacji i przeprowadzi uczciwe, niepozorowane konsultacje społeczne. Sprzeciwiamy się narzucaniu zmian, które nie mają społecznej akceptacji. Proces reformowania państwa jest konieczny, doskonale to wiemy, ale wymaga cierpliwego dialogu ze społeczeństwem i jego organizacjami. To, co obserwujemy do tej pory, nie nastraja jednak pozytywnie. Nie tędy droga, panie premierze Tusk. Bezradność rządu można maskować w okresie dobrej koniunktury. Obecnie jednak, gdy polska gospodarka gwałtownie zwalnia, widać już gołym okiem, że potrzebna jest całkiem inna polityka. Potrzebna jest nowa alternatywa programowa. Jak to zrobić? Jak dokonać niezbędnej zmiany? Potrzebne jest nowe otwarcie. Potrzebny jest nowy projekt polityczny, będący alternatywą dla partii prawicowych. Proponujemy dziś taki projekt, będący wspólną inicjatywą środowisk socjaldemokratycznych, Demokratycznego Centrum i społecznych. Środowisk, które wiele łączy, a naprawdę niewiele już dzieli. Projekt atrakcyjny programowo, budzący zaufanie.